Cześć, w tym odcinku opowiem o możliwościach reklamowych, z jakimi się możesz spotkać w większości portali internetowych. Zapraszam do oglądania. Zanim to zrobimy, warto zobaczyć, na co pieniądze wydają inni. Zapraszam do obejrzenia raportu wydatków na reklamę internetową w pierwszym kwartale 2015 roku. Raport ten pokazuje nam strukturę wydatków w pierwszym kwartale 2015 roku. Wydatków na reklamę internetową. W torcie reklamowym zobaczymy klasyfikację podstawową, która nam pokazuje, na które rodzaje reklamy marketerzy najwięcej wydawali swoich pieniędzy. Ponad 44% udziału ma reklama displayowa, czyli tak zwane banery. Co warto także zauważyć, że rok do roku ma ona wzrost na poziomie 22%. Szczegółowy raport i dalsze klasyfikacje zachęcam do samodzielnego obejrzenia, do pobrania raportu, który jest dostępny na stronie IAB. Oczywiście poniżej będziecie mogli zobaczyć także link z dostępem do raportu. Warto powiedzieć jeszcze, czym jest IAB. IAB to jest Związek Pracodawców Branży Internetowej w Polsce. Zrzesza on największych wydawców internetowych, agencje reklamowe, domy mediowe, sieci reklamowe i reprezentuje ich interesy na zewnątrz. A przede wszystkim wyznacza standardy w polskiej reklamie internetowej. Display to najpopularniejsza forma reklamowa, z którą najczęściej spotykacie się w internecie. To są te tak zwane potocznie nazywane banery reklamowe. One także podlegają standaryzacji, dzięki temu billboard, czy też inna forma reklamowa, czy half page zawsze mają takie same wymiary u każdego wydawcy, który umieszczał siebie reklamy zgodnie ze standardem IAB. Standardem reklamowym, dzięki któremu każdy internauta, który zobaczy wyskakujące okienko, będzie miał zawsze krzyżyk zamknięcia w prawym górnym rogu, co ułatwi nam wszystkim życie, a Ty, drogi reklamodawco, nie będziesz musiał się martwić, że Twoja reklama tak bardzo wkurza internauta. Artykuły sponsorowane obecnie używane są najczęściej jako kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt ciepłych, fajnych słówek o naszym produkcie, usłudze, czy nawet o naszym prezesie. W dobie marketingu treści to content is the king, czyli Ty musisz oprócz pochwał czy też zalet Twojego produktu, Twojej usługi, musisz pokazać, jakie potrzeby on spełnia Twojego docelowego klienta. O tym, jak to robić, jak opowiadać, jak bawić się tą treścią, opowiem jeszcze w innych odcinkach, gdzie pokażemy dobre przykłady zastosowania artykułów sponsorowanych.
Dodatkowo wydawcy oferują nam inne także usługi. Między innymi są to sponsoringi, czy też patronaty nad różnymi akcjami specjalnymi, które dane portale organizują. Mogą być to konkursy, plebiscyty, mogą to być sponsoringi całego serwisu, mogą to być sponsoringi wybranej kategorii lub wybranego wydarzenia, które jest opisywane na tym serwisie. Linki sponsorowane umieszczane na serwisach, na portalach internetowych to najczęściej kilka wyrazów, kilka słów, które albo bezpośrednio zachęcają Ciebie do przejścia na stronę docelową, czyli na Twoją stronę internetową, lub bardzo często one reklamują i zachęcają do przejścia na artykuł sponsorowany, który jest ukryty w głębi serwisu, na innych kategoriach czy też na innych podstronach. Kolejną fajną formą reklamową jest captcha reklamowa. Captcha jest to system antyspamowy, który zabezpiecza wydawcę przed setkami niechcianych maili. Captcha jest to ciąg znaków, cyferek, który jest zawsze umieszczony obok formularzy internetowych, formularzy kontaktowych, czyli jeżeli będziecie chcieli skontaktować się z jakimś wydawcą przez formularz kontaktowy, będziecie musieli przepisać te cyferki, te literki, żeby móc wysłać maila. Jak widzicie z boku, te cyferki tak naprawdę mogą być obrazkiem z hasłem reklamowym. I aby dany internauta, który będzie chciał skorzystać z danego formularza kontaktowego lub gdy ten formularz będzie umieszczony na specjalnym plebiscycie lub na jakimś konkursie, będzie musiał przepisać wasze hasło reklamowe i wtedy będzie mógł dopiero wysłać lub zagłosować w danym konkursie. Bardzo fajna forma reklamowa, mocno angażująca internautę. O niej opowiemy jeszcze dokładnie w kolejnym odcinku, gdzie zgłębimy dokładnie, jak można ją zastosować i jakie są modele rozliczeń. Na koniec zostawiłem najciekawszą formę reklamową. Jest nią video. Video, które może być zastosowane albo jako krótkie filmiki reklamowe, przeważnie do 30 sekund, umieszczane przed materiałami redakcyjnymi zamieszczonymi na serwisach internetowych, lub to mogą być dłuższe formy 2, 3, 5 minutowe, które będą prezentowały albo Twoją firmę, lub Twoje usługi, lub Twój produkt. Jest to bardzo fajna forma reklamowa, bardzo angażująca internautę. Obecnie w internecie, czy też w życiu tak naprawdę, mamy coraz mniej czasu, a krótki 2-3 minutowy film jest w stanie nam bardzo szybko i łatwo zobrazować zalety i to, w jaki sposób można korzystać z Twojego produktu. Na koniec zostawiłem obecnie chyba najpopularniejszą reklamę, która była w 2015 roku. Jest to reklama, która była w pierwszej piątce najczęściej oglądanych filmów na YouTubie. Ta reklama sama miała zaledwie 30 sekund, ale miała oglądalność na chwilę obecną ponad 89 milionów wyświetleń. Zobaczcie, jak to można zrobić fajnie i skutecznie. Polecam. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, tradycyjnie poproszę o subskrypcję tego kanału, łapkę do góry, poleć ten artykuł innym. W kolejnym odcinku opowiem o modelach zakupowych, z jakimi możesz się spotkać, jeżeli będziesz chciał kupić reklamę displayową. Zapraszam do oglądania.